Dzień dobry, mówi Michał Pietrzyca. Jest poniedziałek, jedenastego czerwca, dziesiąta dwanaście czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Serdecznie zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja na futures na S and P pięćset w układzie H jeden. Kurs znajduje się w rejonie tysiąc trzysta trzydzieści sześć punktów, ponad lokalnym wsparciem tysiąc trzysta trzydzieści trzy punkty. Nocna luka, praktycznie taka szesnastopunktowa, jest lekko zakryta przez wcześniejsze dwugodzinowe zejście do wsparcia właśnie tysiąc trzysta trzydzieści trzy. Jeśli to wsparcie zostanie przełamane, powinniśmy zaobserwować mocniejsze zakrycie tej luki. Dodajmy, że jest to luka popytowa. Średnie wykładnicze z sześćdziesięciu pięciu, stu i dwustu godzin unoszą się w górę, posiadają dodatnie dynamiki, więc mamy wykształcony sygnał kupna, który powinien w takim interwale kilkudziesięciu kolejnych godzin tutaj stawiać na dalszy wzrost. I jak najbardziej byki, czyli ten obóz popytowy ma tutaj na wykresie w układzie H jeden większe szanse od podaży. Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja na kolejnych nowojorskich instrumentach pochodnych, tym razem na indeks Dow Jonesa. Kurs znajduje się w rejonie dwanaście tysięcy sześćset trzydzieści cztery. Takie mocniejsze wsparcie to dwanaście tysięcy pięćset dwadzieścia. Także w tym przypadku średnie wykładnicze odpowiednio z sześćdziesięciu pięciu, stu i dwustu godzin unoszą się i przez kolejne kilkadziesiąt godzin popyt powinien wykreować odpowiednie stanowisko w odpowiednim punkcie, aby wykorzystać te cenne argumenty, na przykład właśnie dynamiki wzrostowe średnich wykładniczych, ale także i lokalne schłodzenie linii sygnalnej C C I. Jeśli popyt uzyska na przykład wsparcie w rejonie dwanaście pięćset czterdzieści dziewięć, dwanaście pięćset dwadzieścia, czyli po takim minimalnym zakryciu luki dojdzie do jej głębszego zakrycia, popyt powinien zaatakować i wówczas zaobserwujemy, czy rzeczywiście właśnie ci, co mają przewagę techniczną na wykresie, dostają kolejne zdobyte punkty, czy jednak sytuacja, czy ta prowzrostowa sytuacja będzie negowana. Aktualnie popyt ma więcej szans, a także argumentów na wykresie w układzie H jeden na futuresach na indeks Dow Jonesa. Futures na DAXa znajdują się w rejonie sześć dwa pięć dziewięć. Jest to taki przejściowy, lokalny opór, który został o poranku przetestowany negatywnie, czyli zanegowany. Wcześniej właśnie obserwowaliśmy opór dokładnie początkiem czerwca. I dzisiaj lokalnie po otwarciu się luką wzrostową opór został chwilowo przełamany, natomiast od razu z miejsca podaż zaatakowała, przełamała go w godzinowych cenach zamknięcia i teraz jest testowany w górę. Jeśli nie zostanie przełamany, powinniśmy zaobserwować ruch w stronę sześć dwa dwa sześć, czyli popyt na futuresach na DAX-a staje się słabszy, natomiast sygnał kupna, który widniał na futuresach na indeks S and P pięćset i Dow Jonesa, tam widniał. W tym przypadku na, dla DAX-a nie mamy takiego sygnału. Średnie wykładnicze z sześćdziesięciu pięciu i stu okresów znajdują się poniżej E M A dwieście w układzie H jeden i to jest taki negatywny sygnał o poranku w poniedziałek dla futuresów na DAX-a. Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja dla F W dwadzieścia. Także brakuje przecięcia popytowego średniej E M A dwieście przez te niższe interwałowo E M A sześćdziesiąt pięć i sto. Akcja popytowa jest tu bardzo wyraźna, silna, mocna. Wskaźnik C C I pokazuje negatywną dywergencję, więc prawdopodobnie będzie miała miejsce w najbliższych kilkunastu minutach, godzinach taka kontrakcja podażowa i pierwsze próby zrealizowania zysków. Jeśli E M A dwieście zostanie przełamana w górę przez średnie sześćdziesiąt pięć i stu okresów, to powinniśmy zaobserwować ponowną akcję popytową. Natomiast przez kolejne kilkanaście godzin powinniśmy pamiętać, że podaż będzie miała swoje pięć minut, a chęci na realizowa-, zrealizowanie zysków znacząco wzrosły. Serdecznie dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.